Dokąd jedziemy, panie prezydencie?
Do supertajnego laboratorium. Poznacie tam największego naukowca w historii Pak Świata. Twórcę broni, której używacie przeciw atakującym was duchom.
PSA rządzą!
PSA?
Plazmo ssące armatki, w odróżnieniu od JSP.
Jedzenie ssącego Pacmana!
Nigdy nie bywacie głodni?
<clears throat> No tak, ściągnąłem tego genialnego naukowca z emerytury, żeby nas dozbroił.
Zaraz! Czyżby to był pan Scalak? Przepraszam, panie prezydencie. Mnóstwo o nim czytałem. Dzięki niemu wygraliśmy pierwszą pak światową wojnę z komandorem Zdracjuszem.
Wow! Ten gość musi być stary jak świat! Pewnie ma
Ojej! Sygnał nowego wykrywacza duchów! To kolejne dzieło pana Scalaka.
Duchy musiały otworzyć nowy portal.
Ciekawe, kogo zaatakują.
Ble.
Zdaje się, że im chodzi o nas.
The Pac is back, goes chomping at his feet. Pac's our hero, Pac just can't be beat, yeah! Pac-Man yellow, Pac extreme, he's a chowing down machine. Yup, monsters, ghouls, and only one can stop him. Pac-Man rules! The Pac is back, goes chomping at his feet. Pac's our hero, and Pac just can't be beat.
Pac-Man i upiorne przygody.
Uwaga! Nadchodzą!
Ej, Mac, skoczymy na pączki, jak już zaszlamujemy tych frajerów?
Do dzieła! Hamulce wysiadły! To przez ten szlam!
Spokojnie! Wyluzuj! Moja kolej! Uff. Macie trochę groszków, gdybyście też musieli się wzmocnić. Ale ten jest wyjątkowo pyszny, a po tym mam lodowe moce. <laughs> A po tym...
<clears throat> Czas ucieka.
O, proszę! Teraz pak atak!
A wy nie chcecie spróbować tych groszków?
Chodzi o to, że nigdy nie wiemy, jak zadziałają.
Któregoś dnia, kiedy zjadłam taki ładny różowy, mam was! Zrobiłam się lżejsza od powietrza i godzinę wisiałam pod sufitem.
Te gule były okropnie kwaśne. Pycha! Wow! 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 Tego jeszcze nie jadłem, a myślałem, że umiem skakać. Fajnie być piłką! Szkoda, że nie zwróciłem uwagi, który to był groszek. Z drugiej strony nie byłoby zabawy, gdybym wiedział, jaką moc dostanę. A ostatni... Albo kiedy moc się skończy.
Tajne laboratorium zbudowano w podziemiach stolicy Pak Świata.
Wow, ale fajowo! Co to było?
Chronić prezydenta!
A kto ochroni mnie przed wami, ofermy?
Chodźcie, ratujmy pana Scalaka!
Panie Scalak!
Gdzie pan jest?
Nic się panu nie stało! Za dużo dymu, nic nie widać.
Mam pomysł!
Właśnie dlatego nikt nigdy nie powinien palić.
Proszę pana, co panu jest?
O co ci chodzi? Sugeruję, że jestem stary?
Nie, ale gdyby...
<laughs> To był taki żarcik. Nie jestem stary, jestem antyczny. Ale wciąż mam w sobie <laughs> mnóstwo wigoru. To mój asystent, Młynek. Ma osobowość klamki. Czuję się tu trochę samotny, więc z braku laku lepszy ryc niż nic. Przestaniesz się obrażać? <laughs> Oj, głupia sprawa. Trafiłem w prezydenta. <clears throat> Wybacz, mój chłopcze.
Puszczaj! Czy za tym wybuchem stoi Zdracjusz? Dowiedział się, gdzie jest laboratorium?
A skąd ci to przyszło do głowy, chłopcze? Ja tylko gotowałem chili. Wyszło mi trochę za ostre. A,
Jestem Cylindria, a to Spiral, a...
Pac-Man! O, wykapany ojciec za młodu.
Znał pan tatę?
Oczywiście, żółciutki Pakusiu. Twoi rodzice uwielbiali moje chili. Spróbujesz?
Dzięki! O, no, o, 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 no. Raju! Rewelacja! Ma pan więcej?
Tak, cóż, <clears throat> drogi przyjacielu, a jak idą prace nad nową bronią?
Uwielbiamy pańskie plazmossące armatki.
<laughs> One są bombowe!
<laughs> Lubicie te zabytki? Musicie wypróbować moje nowe cacko.
Padnij! Chronić prezydenta!
<laughs> No i co? Robi wrażenie.
Komnata regeneracyjna.
Dlaczego nie ma tu jeszcze szalonego naukowca z niższej krainy? Coś ciebie za lokaj! Miałeś sprowadzić doktora Dubla kilka godzin temu!
Nie jestem stróżem mojego brata bliźniaka.
Bo jesteś tylko skromnym sługą, a ja jestem geniuszem.
Ty okularniku z przerośniętym ego!
Masz rozum komara!
Śmierdzi ci z ust!
Jesteś skarpetką nie do pary!
A ty nadętym kabotynem!
A nie, bo ty! Tylko nie po oczach! O!
Mam tego dość! Przestańcie się kłócić! Musimy wreszcie coś zrobić z tym żałosnym, żarłocznym, żółtym potworem!
<laughs> Jak zwykle trafiłeś w przysłowiowe sedno!
Zaraz oberwiesz tym sednem, jeśli natychmiast nie powiesz, co wymyśliłeś!
Pac-Man może sobie zjadać duchy, ale prędzej żółć go zaleje, zanim uda mu się strawić moje zmutowane potwory.
Ech, to coś nowego! Do tej pory nie rzucaliśmy do walki potworów.
O, bo do tej pory nie mieliśmy wynalezionego przez najgenialniejszego naukowca wszechczasów tego oto powielacza zmutowanych potworów. <laughs> Patrzcie, jak pracuje dzieło niezrównanego geniusza.
O, dobre, jestem pod wrażeniem.
Wybrałem do prezentacji kiepskiego potwora.
Biedny Pac-Man.
Co robisz z moim powielaczem?
Wiem! <laughs> Stworzę całą armię potworów mutantów i zaatakuję Pac-Świat! <laughs>
Zabrał moją kwestię.
Oj! Moje zmutowane potwory rozprawią się z tymi szkodnikami raz na zawsze!
Jakby jeden nie był wystarczająco nieznośny.
Oni chyba śpią.
To trzeba zapukać, mózgowcu.
Ach, bycie duchem miewa swoje wady.
Zależy, jak patrzysz na życie. Szklanka może być w połowie pusta lub pełna.
Jaka szklanka? Tu nie ma żadnej szklanki.
Pinki, leć do pokoju dziewczyn i obudź Cyli.
Ach, a po co nam ona?
Pak będzie potrzebował pomocy wszystkich przyjaciół. Mógłby ich mieć z 1000 więcej.
Spiral, obudź się!
Ej, Pakuś!
Co? O, przepraszam, Inki.
To nic. Przynajmniej nie zjadłeś mi oka, głupek.
Lepiej wstawajcie z tych wyrek!
Obłąkany doktor Dubel klonuje potwory mutanty, żeby zaatakować Pak Świat!
Wie, że potworów nie możecie zjeść, frajerzy.
Nasze armatki też nic nie wskórają.
Pak! Trzeba spytać pana Scalaka, czy ma broń przeciw potworom. Jeśli nie...
Przepraszam! Od kiedy ty tu rządzisz, panienko?
Racja, Cyli!
Poddaj się albo...
To ja!
Pac-Man? A, tu jesteś. Zapomniałem, że wynalazłem te irytujące urządzenia.
Grozi nam inwazja potworów mutantów! Ratuj!
Wybacz, nie mam nic w zanadrzu, ale coś wymyślę. Młynek, przestań rdzewieć! Mamy pilną robotę! O, tylko nie to! Zobaczysz, w końcu cię oddam na złom!
<laughs> Doskonale! Im więcej będziemy mieli mutantów, tym lepiej! To samo chciałem powiedzieć. Zaczynasz mi działać na nerwy. To samo chciałem powiedzieć. Dość tego! Puszek! Uuu, jaki słodki trójgłowy piesek! Bierz podtrzymacza! Niesamowite, że ktoś tak piękny może być tak okrutny! Stop! Odpraw tego słabeusza! Tylko największe i najwspanialsze potwory mogą wstąpić do armii duchów. Na co czekasz? Zaczynajcie inwazję!
Żołnierze, wymarsz!
Labirynt.
Nic mnie nie powstrzyma!
Chyba mnie!
Chciałem powiedzieć, nic nie powstrzyma nas!
Otóż nie! Mnie, mnie, mnie!
Mylicie się, bo nam uda się powstrzymać was! Oby! Macie swoje groszki?
Mhm.
Więc spróbujmy je przegonić!
Naprzód! Do ataku! Macie ich zniszczyć, zwłaszcza tego żółtego! Zamknijcie Pacmana w okrążeniu! <laughs> Zawsze wiedziałem, że jestem urodzonym dowódcą. Co?
Ciebie mogę połknąć bezkarnie!
To? Nie!
Tym razem chyba wpadliśmy po uszy. Musimy walczyć na lądzie i w powietrzu. Biorę lotnictwo, a wy zajmijcie się piechotą.
Rozkaz, pak dowódco!
Do dzieła!
Super! Jestem arcymistrzem sztuki walk z potworami! Ha! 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 Ha!
Och nie, znowu to samo! Ej, to się sprawdza.
O? Ha-ha!
<laughs> Teraz mogę występować w tańcu pośród gwiazd.
Te mutanty mają gorący oddech! Ochłodzę się!
O, <laughs> chyba zdążyłem.
I co? Widzieliście? Ha? To się nazywa moc!
Muszę je zbadać, żeby zbadać, z czym walczymy.
Klony.
O, imponujące.
Gdzie one się podziały?
Tak jak myślałem. Klony mutanty mają ograniczoną ilość energii, ale i tak są niebezpieczne.
Czy ten pojazd jest wyposażony w potężne działo na potwory?
Nie, ale za to jest bardzo ekologiczny. A zawsze myślę o zielonej energii.
Prosiliśmy o broń przeciw potworom.
Pracuję nad tym. Ktokolwiek je stworzył, jest prawdziwym geniuszem. Z pewnością złym i szalonym, ale bystrym.
Jak widać, za mało bystrym. Ten żółty kajtek znów wygrał. Ta, bo ty jesteś ofermą. Przystojny, ale oferma. Zaraz ci urwę ten twój fałszywy łeb, zobaczysz. Nie, spróbuj. Do ataku! Dawaj, frajerze!
Brawo! Świetny rzut!
Tak jest! Nieźle poszło. Wow! Ale teraz gorzej! Nie ma! O nie!
Och, Pak!
A to pech! Nam groszki też się skończyły!
Trzymaj się!
Staram się! Mam tylko nadzieję, że ten potwór nie postanowi mnie zrzucić.
Dzięki! Jej! Nie wyglądasz na siłacza.
Hej, Pak!
Nic ci nie jest?
Dzięki niemu.
Udało się! Wrócili do swojego świata!
Wszyscy poza nim.
Jest uroczy. Oczywiście jak na włochatego potwora.
Bylibyśmy tu wcześniej.
Ale musieliśmy czekać, aż znikną oczy szpiegowskie.
Żeby Zdracjusz się nie dowiedział, że jesteśmy przyjaciółmi, prawda?
Kosmatek, jak się masz? Cieszę się, że wreszcie ci się udało!
Clyde zna ich język.
Właściwie to znam 9 języków. Podszkoliłem się w narzeczu potworów, kiedy grałem z nimi w Pak Squasha.
Możesz mi powiedzieć, dlaczego mnie uratował?
Nie wszystkie potwory są, no wiesz, potworami. Niektóre mają dobre serca, tak jak Kosmatek.
Niższa kraina pod rządami Zdracjusza przestała im się podobać.
Musimy pomóc Kosmatkowi.
Kamera zarejestrowała, jak ratował Paka. Nie może wrócić.
Nie będzie tęsknił za rodziną?
On jest sierotą, tak jak ty.
No to kłopot z głowy. Zamieszka razem z nami i już.
Ja się zgadzam. Jest tylko jeden mały problem. Poza tym, że przywiązał się do Cyli.
U nas nie wolno trzymać zwierząt.
Będziemy go ukrywać. Będziesz cichutko jak myszka, prawda?
Potworna myszka.
O! Przypomniałam sobie, po co tu przylecieliśmy. Poza tym, że chcieliśmy się z wami zobaczyć.
Kiedy doktor Dubel wyszedł z komnaty regeneracyjnej, był mega wściekły.
Ale to nic w porównaniu z wściekłością Zdracjusza.
Zapomnij. Nawet sobie nie wyobrażasz, w jaką można wpaść furię, gdy ktoś wypluje twoje oczy.
Albo wygram tę i każdą inną kłótnię, albo wpakuję cię na całą wieczność w ogniste bagno.
<laughs> To jest to. Mój egocentryczny braciszek w końcu wyczerpia jego cierpliwość.
A jak sobie życzysz, mój przed i nadmistrzu, panie Zdracjuszu?
Wiedziałem, że to powiesz. W jednym się zgadzamy. Trzeba natychmiast zniszczyć tego połykacza duchów.
I już opracowuję nowy plan. Gwarantuję, że zgnieciemy Pacmana jak robaka.
<laughs>
<laughs>
Wersja polska na zlecenie Teletun Plus, Masterfilm. Reżyseria Agata Gawrońska-Bauman. Dialogi Wojciech Szymański. Tłumaczenie Hanna Osuch. Dźwięki montaż Jacek Osławski. Kierownictwo produkcji Romuald Cieślak. Wystąpili Agnieszka Kudelska, Stefan Pawłowski, Magdalena Krylik, Jarosław Boberek, Agnieszka Mrozińska-Jaszczuk, Klaudiusz Kaufmann, Grzegorz Kwiecień, Michał Podsiadło i inni.